Okrzyki złości, były rzucane jakieś rzeczy, bo to wszystko słyszeliśmy, także
Czy jako dziennikarz regularnie pojawiający się na meczach Rakowa, na konferencjach prasowych, akredytujący się na te spotkania, dostałeś jakąś informację o tym, że warto się pojawić w sali konferencyjnej klubu, czy na razie jeszcze jest w Częstochowie milczenie?
no, na sam początek powiem, że żadnej informacji i żadnej chyba konferencji tutaj nie będzie. Ja uważam, że Marek Papszun po prostu wygłosi jakiś komunikat, nie wiem, w rozmowie może z jakimś dziennikarzem. W klubie ludzie też nie wiedzą, co on planuje, także jest oczekiwanie na wybuch bomby. Powiem wam szczerze, mogę zdradzić, wczoraj, gdy mieliśmy konferencję prasową po spotkaniu i czekaliśmy na trenera Papszuna i teraz nie wiem, czy to było wtedy, gdy on występował w Canal Plus, w Lidze Plus Ekstra, czy to było już jak z tej anteny zszedł. Drzwi do sali konferencyjnej zostały zamknięte było takie polecenie, żeby zamknąć i w klubie po prostu były okrzyki złości, naprawdę tam były rzucane jakieś rzeczy, bo to wszystko słyszeliśmy, także atmosfera jest bardzo, bardzo napięta. No i myślę, że to będzie jeszcze bardziej napięta po tym, co Marek Papszun dzisiaj powie. Zobaczymy, co powie, no ale z tego, co ja wiem, klub nie będzie komentował tego, co Marek Papszun powie, dlatego że no ludzie szanują to, co on tutaj zrobił i z ich perspektywy smutne jest to, że nie działa to w drugą stronę.